Witajcie! Z tej strony Aleksander Łamek. Dzisiaj chciałbym Wam zaproponować bardzo proste ćwiczenie, które pomaga na bóle pleców i kręgosłupa. Ta dolegliwość dotyka wielu osób. Ćwiczenie, które Wam zaraz zaprezentuję, ja sam nauczyłem się podczas zajęć na zdrowy kręgosłup. Aby je wykonać, powinniśmy położyć się na brzuchu na twardej powierzchni, najlepiej na podłodze, na której umieścimy koc lub karimatę. Ewentualnie możemy też położyć się na dywanie. Ręce kładziemy wzdłuż ciała. Następnie zaczynamy bujać się na boki, tak aby nasze plecy mocno wychylały się to w lewą, to w prawą stronę. To ćwiczenie rozluźnia kręgosłup i mięśnie pleców, dając wyraźną ulgę. Ja sam wykonuję je 2-3 minuty, gdyż tyle mi wystarcza, aby uzyskać zadowalający efekt. Jednak tego ćwiczenia nie powinny wykonywać osoby, które cierpią na choroby związane z kręgosłupem lub plecami. One powinny najpierw skonsultować się z lekarzem. Zachęcam Was do przetestowania tego prostego ćwiczenia i podzielenia się w komentarzach Waszymi doświadczeniami. A ja zapraszam również na moją oficjalną stronę aleksanderlamek.pl, na której m.in. znajdziecie darmowe książki o zdrowiu oraz informacje o innych moich książkach. Polecam też inne filmy na moim kanale Zdrowe Porady. Do zobaczenia!